MrBeast, największy youtuber na świecie, podbił internet filmami z rozmachem większym niż niejedna telewizja, w których uczestnicy mogli wygrać setki tysięcy, a czasem nawet miliony dolarów. Jego kanał ma aktualnie ponad 419 milionów subskrybentów, a sumarycznie wygenerował ponad 90 miliardów, powtarzam, miliardów wyświetleń. Skala jest ogromna. Rozdawanie samochodów to dla niego chleb powszedni, ponieważ rozdawał już nawet prywatne wyspy czy odrzutowiec.
Oto akt własności prywatnego odrzutowca. Jest oficjalnie na nazwisko twojej rodziny.
Mamy prywatny samolot.
Jednak poza budową swojego imperium medialnego i finansowego, MrBeast ogromnie angażuje się w projekty charytatywne. Sadzenie lasów, oczyszczanie oceanów, budowa domów, szkół czy szpitali, pomoc dzieciom potrzebującym, zwierzętom czy osobom niepełnosprawnym. A wymieniać mógłbym jeszcze bardzo długo. W sierpniu ogłosił kolejny ogromny projekt. Akcja Team Water. Ma ona na celu zebrać 40 milionów dolarów dla osób bez dostępu do wody pitnej. Czy mu się to uda?
Mamy misję, aby 2 miliony osób na całym świecie miały dostęp do czystej wody.
Opowiem Wam dzisiaj, czym jest ta akcja i dlaczego warto ją nagłośnić oraz jak MrBeast dorobił się statusu internetowej supergwiazdy i filantropa jednocześnie.